Witajcie na kanale Kartoteka. Mam na imię Mariola i mam dziś przyjemność powiedzieć Wam kilka słów o powieści Lockdown Roberta Ziębińskiego. Pamiętam, kiedy skończyłam czytać ten thriller, to dotarło do mnie, że zamknięcie go w sztywnych ramach tego gatunku nie do końca chyba przy właśnie tej powieści się sprawdza, ponieważ jest ona naszpikowana wartką akcją niczym powieść sensacyjna, a także okraszona naprawdę wciągającym wątkiem kryminalnym. Bardzo się cieszę, że dzięki uprzejmości wydawnictwa kobiecego mogłam przeczytać Lockdown przedpremierowo i objąć tę publikację swoim patronatem. Tradycyjnie, ponieważ sięgam po powieść tego autora po raz pierwszy, to pozwólcie, że zacznę od tego, że powiem o nim kilka słów. Robert Ziębiński jest dziennikarzem, publicystą, pisarzem, znawcą popkultury oraz miłośnikiem jazzu, który słychać także na łamach jego najnowszej książki Lockdown. Roberta Ziębińskiego znajdziecie na takich mediach społecznościowych jak Facebook, Instagram, ale szczególnie gorąco polecam Wam stronę, na której dzieli się ważnymi informacjami, począwszy od zakładki o mnie, po najlepsze wywiady, jakie przeprowadził. A wśród rozmówców pana Roberta jest jego imiennik Robert Redford, Robin Williams, Anthony Hopkins i wiele innych fantastycznych osobowości. Jednak to, co nas dziś najbardziej interesuje, to oczywiście część poświęcona książkom. Poza dzisiejszą premierą spod pióra autora wyszły takie powieści jak Dzień Wagarowicza, Czarny Staw, Furia, Wspaniałe życie, Gentleman, a także książki Stephen King, Instrukcja obsługi, Stephen King, Sprzedawca strachu oraz Londyn, Przewodnik popkulturowy. Zanim opuścimy stronę autora, to chciałabym wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy, która mnie bardzo ujęła. Otóż pan Robert Ziębiński przygotował playlistę, którą możecie także odpalić na Spotify. Myślę, że może ona jeszcze bardziej wciągnąć Was w klimat tego thrillera okraszonego jazzem. A teraz przejdźmy do tego, jak jest skonstruowana książka, do fabuły i bohaterów. Na początku książki czeka na nas prolog z bardzo przejmującym opisem porwanej dziewczyny, który jest tylko preludium do całego zła, z jakim musimy zmierzyć się na stronach tej powieści. Następnie fabuła podzielona jest na trzy główne części opisane dniami tygodnia. I tak w świat bohaterów wkraczamy w piątek, sobotę, niedzielę. Natomiast poniedziałek przeznaczony jest na epilog. Na końcu czeka na nas posłowie od autora. Akcja tej powieści rozgrywa się w czasach współczesnych w Warszawie, która tak jak reszta świata trafia w szpony pandemii, u podstaw której stoi bardzo szybko rozprzestrzeniający się wirus pochodzący z Chin o nazwie Makot. Jest on bardzo groźny, gdyż u większości zarażonych prowadzi do śmierci. W świat bohaterów wkraczamy w piątek o 7:30 rano. Autor zabiera nas do domu rodzinnego Olgi Maj. Tam również poznajemy jej nastoletnią córkę Dominikę.
Bardzo szybko odkrywamy, że Olga jest kobietą sukcesu. Udało jej się zrobić kilka naprawdę intratnych interesów, a ten, który właśnie kończy, czyli oddanie za miesiąc największej w Polsce Galerii Eden, która została zbudowana w okolicy Dworca Zachodniego w Warszawie, ma zapewnić jej stabilizację finansową na najbliższe lata. Choć do otwarcia galerii nie zostało wiele czasu, to Olga Maj się nie martwi, dopracowała ten projekt do ostatniego szczegółu i raczej nic nie zapowiadało tego, że cokolwiek może pokrzyżować jej plany. W piątek rano nikt jeszcze w Polsce nie słyszał o wirusie Makot, który zbierał już śmiertelne żniwo w innych krajach. Towarzyszymy Oldze w drodze do pracy, Dominice w drodze do publicznego liceum, do którego zawozi ją jeden z szoferów jej mamy, Karol. Cała historia zaczyna się bardzo spokojnie, ale napięcie rośnie dosłownie ze strony na stronę i jest wręcz namacalne. Zanim wybije godzina 18:30, w sumie 19:00, wydarzą się dwie bardzo ważne rzeczy. O 18:30 sadystyczni bandyci porywają Dominikę. Strzelają do Karola i ponieważ są pewni, że go zabili, wrzucają jego ciało do najbliższego kontenera PCK. O 19:05 premier ogłasza w telewizji stan wyjątkowy. Informuje o tym, że granice kraju zostają zamknięte, że nie wolno opuszczać domu poza wyznaczonymi wyjątkami. Na ulicach pojawia się policja i wojsko. Przerażona Olga próbuje dodzwonić się do Dominiki, do Karola, ale oba telefony milczą. Chwilę później odbiera maila. Jej oczom ukazuje się taki tytuł. Jak bardzo kochasz córkę. Nadawca wielebny. Otwiera. Żadnego tekstu, tylko załącznik. Naciska pobierz i odpala film. Na ekranie komputera widzi twarz córki. Dominika śpi. Niby nic dziwnego, gdyby nie fakt, że w ustach ma knebel. Po chwili kamera podjeżdża do góry. Olga widzi mężczyznę w kominiarce. Dobry wieczór, pani Olgo. Jak pani widzi, córka jest cała. 10 milionów euro płatne do poniedziałku. I proszę dzwonić na policję i gdzie tylko pani chce. Nikt pani nie pomoże. Muszę przyznać, że osadzenie fabuły w czasie trwania tak groźnej pandemii dodało jeszcze takiego złowieszczego charakteru całej tej historii. Olga tak naprawdę znajduje się w pułapce. Wszystkie banki są zamknięte, choć ona ma pieniądze, nie ma jak ich pobrać. Dodatkowo autor od początku nie ukrywa, że Dominice grozi naprawdę wielkie niebezpieczeństwo. I porywacze, nawet jeżeli Olga zapłaci, nie zamierzają jej uwolnić.
A plany, jakie mają wobec niej, są naprawdę... Mogę tylko zdradzić, że nie chodzi o handel żywym towarem. Oczywiście nie zdradzę Wam dziś, jaki to był plan, ale ta świadomość, co grozi Dominice, sprawiała, że ja miałam tylko po prostu w głowie jedną myśl: proszę, znajdźcie ją, uratujcie. Nadzieją na odwrócenie losu dziewczyny jest postać Karola, który przeżył spotkanie z jej porywaczami. Pojawia się w domu Olgi i oferuje swoją pomoc. Okazuje się, że Karol w przeszłości był kimś więcej niż tylko kierowcą czy ochroniarzem. Ale oczywiście jego historię musicie odkryć sami, sięgając po lockdown. I jestem ciekawa, kto w tym momencie z Was pomyślał: matko, ale to jest taki zarys klasycznego filmu akcji. I ja się oczywiście z Wami zgadzam, no bo mamy mściciela oferującego pomoc, mamy matkę, która razem z nim wyrusza na uratowanie córki. Tej historii dodaje pikanterii fakt, że autor zabiera nas w świat warszawskiego półświatka, a w tle szaleje zabójcza zaraza. Dodatkowo akcja naprzemiennie przenosi się do domu Olgi, Karola, do kryjówki porywaczy oraz w różne miejsca na terenie Warszawy. Główny wątek skupia się oczywiście na próbie odbicia Dominiki z rąk porywaczy. Już samo jego sedno niesamowicie mnie wciągnęło, ale wielobarwności tej historii dodają miejsca, w które trafiamy z bohaterami. To, kogo spotykamy, krocząc odkrywanymi śladami. Jak doczytałam na stronie autora i w posłowiu książki, autor wpadł na pomysł tej historii wiele lat wcześniej, ale to właśnie obecna nasza sytuacja, to, że zmagamy się z koronawirusem, wszystkie działania rządu jakby sprawiły, że powstał cały świat lockdownu. I pozwólcie, że przytoczę Wam jeszcze kilka zdań z posłowia. Wymyśliłem sobie chorobę, która nie jest COVID-em. No i wymyśliłem sobie reakcję na nią. Świat, który opisuję, nie istnieje i mam nadzieję, że nigdy nie będzie nam dane czegoś takiego przeżyć. Musiałem trochę podkręcić epidemię dla nadania intensywności całej historii, ale Warszawa, którą opisuję, w przeciwieństwie do choroby, istnieje. Ogromna część miejsc, które odwiedzają bohaterowie, jest prawdziwa, jak warszawska legenda, czyli Sobieskiego 100. Możecie pójść śladami Olgi, ale do setki was nie wpuszczą, nie ma opcji. I muszę przyznać, że właśnie jak ja czytałam Lockdown, to miałam taką ochotę pojechać do Warszawy i pójść właśnie śladami bohaterów, zrobić dla was jakieś fajne wstawki. Ale jeszcze, wiecie co, cały czas ciągnie się za mną pokłosie zapalenia płuc i po prostu nie byłam teraz w stanie odbyć tak wielogodzinnej podróży. Ale jak już uda mi się pojechać do stolicy, to na pewno udam się tam ze spisanymi wszystkimi miejscami z książki i z wielką przyjemnością właśnie śladami bohaterów zwiedzę Warszawę. Oczywiście mocną stroną tej powieści nie jest tylko czas i lokalizacja, ale także wspomniane już tempo całej historii.
które cały czas pędzi aż do mocnego zakończenia, którego oczywiście nie mogę Wam w tym momencie zdradzić. To napięcie cały czas podsycała we mnie świadomość tego, w jak wielkim niebezpieczeństwie jest Dominika. Ja po prostu czytając książkę cały czas miałam w głowie tylko jedną myśl: proszę, znajdźcie ją na czas. Oczywiście także nie zdradzę Wam dzisiaj, czy Dominikę udało się odbić z rąk porywaczy. To musicie odkryć sami, sięgając po lockdown. Ta publikacja nie jest thrillerem psychologicznym, więc autor nie skupił się na wielowymiarowym ukazaniu bohaterów, ale wykreował ich w taki sposób, że każdy z nich ma swoją historię, konkretne cechy. To wszystko sprawiło, że ja się bardzo zaangażowałam w ich historię. Zapewne zauważyliście, że najwięcej emocji pojawia się u mnie przy postaci Dominiki, ale ja uważam, że Karol także ma wielkie szanse, aby skraść serce czytelników swoją odwagą, historią, poczuciem sprawiedliwości oraz wiedzą. Jeżeli chodzi o Olgę, to ja może nie do końca się zgadzałam ze wszystkim, co zrobiła, ale nie sposób nie docenić tego, że stała się taką matką, jaką w danym momencie musiała być, czyli twarda, bezwzględna, robiąca wszystko, aby odzyskać swoje dziecko. A wracając jeszcze do Dominiki, ja byłam po prostu pod wielkim wrażeniem jej postawy. Dobra, nie mogę w tym momencie nic więcej zdradzić. Oczywiście w całej powieści jest tak, że cała masa postaci drugo- i trzecioplanowych, a większość z nich pochodzi z wspomnianego półświatka Warszawy, który tworzy niesamowite, wielobarwne tło. Cóż, spotkacie tu naprawdę wielu przestępców, ale największą bestią, najgorszy z nich jest Tex. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam jego imię. Muszę przyznać, że po tym jak skończyłam czytać Lockdown, to śniły mi się takie koszmary z nim w roli głównej. Myślę, że się domyślicie, kiedy już przeczytacie tę powieść. I muszę przyznać, że mogłabym jeszcze o tej książce naprawdę <laughs> bardzo długo Wam opowiadać. Zresztą sami wiecie, że ja na swoim kanale staram się Wam przybliżać takie książki, które uważam, że warto, abyście poznali osobiście, ale w tym momencie muszę zakończyć. Jeżeli jesteście ciekawi, czy Karolowi i Oldze uda się odnaleźć, uratować Dominikę, kto stoi za jej porwaniem, jak wygląda Warszawa w dobie pandemii, w dobie szalejącego wirusa, który zbiera naprawdę krwawe żniwo, to sięgnijcie po Lockdown. Z racji mocnej, przepełnionej przemocą fabuły, ja oczywiście polecam tę powieść osobom powyżej 16 roku życia, tym czytelnikom, którzy szukają w powieści cały czas rosnącego, galopującego napięcia, które nie odpuszcza do końca. Osobom, które doceniają, kiedy wartka akcja jest w przemyślany sposób rozłożona na osi czasu. I w tym momencie mam przyjemność ogłosić dzięki uprzejmości wydawnictwa kobiecego konkurs dla Was. I tradycyjnie wszystkie zasady, regulamin znajdziecie w opisie pod filmem. Na odpowiedź na pytanie konkursowe macie 14 dni i brzmi ono tak. Z jakim filmem akcji, kryminałem, thrillerem skojarzyła Ci się fabuła książki, o której dzisiaj mówię i dlaczego chcecie przeczytać Lockdown? Mam nadzieję, że pytanie nie jest trudne. Jeszcze raz dziękuję Wydawnictwu Kobiecemu za możliwość objęcia patronatem tej niesamowitej publikacji, którą jeszcze tylko powiem Wam na koniec. Ja ją bym widziała na takim dużym ekranie. To jest naprawdę gotowy scenariusz na film rodem z, wiecie, amerykańskich filmów akcji. Dobra, Mariolka, wracamy. Dziękuję oczywiście Wam za to, że dotrwaliście do końca tego materiału. My się widzimy już niebawem, bo na przyszły weekend szykuję dla Was kolejny odcinek z cyklu WZ. Także do zobaczenia. Pa, pa!